Siemanko, ja nazywam się Kamil i właśnie zaczynam swoją majówkę na łowisku Wzory. Jak widzicie, słoneczko dopiero wstaje. Ja zabieram się za wyważenie zestawów i widzimy się przy pierwszej rybie. Siemano. Yes, get in! I majóweczkę zaczynamy taką oto piąteczką na citruzika. osiemnaście milimetrów, łowisko Wzory. Zaczynamy majówkę. Nie minęło pół godziny od ostatniego brania i jest kolejny piękny karpiszon. Dyszka. Cudowny. Już dziesięć minut od wywiezienia zestawu citruzik. Kulczar pojechał pięknie. Co za ryba. Pięknie powalczyła. Wraca do wody. Zobaczcie na te łuski. Około dwóch kilogramów. No przepiękny. Fajna pobudka. I zaczynamy kolejny dzień. Co prawda dzisiaj tylko do dwunastej. Ale może coś jeszcze wpadnie. Jest chyba piąta rano. Zobaczcie z drugiej strony. No przepiękny. Co, buziaczek i do wody.